Bóg Zbawicielem pełnym miłosierdzia. Bóg Zbawicielem pełnym miłosierdzia. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mego błagania. Bóg Zbawicielem pełnym miłosierdzia. Jeśli zachowasz pamięć o grzechu Panu, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci ze czcią służono. Bóg Zbawicielem pełnym miłosierdzia. Pokładam nadzieję w Panu, dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie. Dusza moja oczekuje Pana bardziej niż strażnicy poranka. Niech Izrael wygląda Pana. Bóg Zbawicielem pełnym miłosierdzia. U Pana bowiem jest łaska, u Niego obfite odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Bóg Zbawicielem pełnym miłosierdzia.